Niewłaściwie powiedziane zdanie w związku może być jak użycie zepsutego składnika do gotowania. Skutecznie zepsuje całą potrawę. Jako adwokat widziałam to w wielu sprawach rodzinnych i rozwodowych. W dzisiejszym filmie poznasz gotowe zdania i sformułowania, jakie pojawiają się bardzo często, a jakich nigdy nie należy mówić swojemu partnerowi, jeśli chcesz, aby ten związek trwał nadal. Za moment przekonasz się, jak w praktyce brzmią największe błędy w komunikacji w związku. I nie, nie są to zdania teoretyczne, bo każde z omówionych zdań słyszałam w przypadku różnych par i, jak możesz się domyśleć, nie skończyło się to dla nich dobrze. Niektóre z tych zdań mogą Cię zaskoczyć, a ponieważ szczęśliwy związek jest jednym z filarów szczęśliwego życia, to obejrzyj ten film uważnie do końca, bo dzięki niemu unikniesz sytuacji, kiedy niefortunne stwierdzenie może doprowadzić do tego, że związek się rozpada, a w wypadku małżeństwa kończy na sali sądowej. Na końcu dostaniesz ode mnie jeszcze mały bonus, czyli 3 zasady, które warto stosować w każdej komunikacji i o których warto pamiętać w związku, póki jeszcze go masz. Pierwsze zdanie, jakie pojawia się bardzo często w komunikacji w związku, w szczególności gdy w grę wchodzą jakiekolwiek sprawy majątkowe, to to ja tutaj decyduję, nie masz nic do gadania. Jeśli jeszcze zdarzy się, że para zamieszka u jednej ze stron, to czasem to zdanie ma jeszcze ciąg dalszy w postaci jesteś u mnie, jesteś w moim domu, nie jesteś u siebie. Takie wypowiedzi są bardzo niebezpieczne z dwóch powodów. Po pierwsze, każdy człowiek, i ja, i ty, i twój partner, lubi i potrzebuje czuć się ważny. Szczególnie dla tej drugiej osoby, którą wybrał na swojego partnera życiowego. Mówiąc, nie masz nic do gadania, pozbawiasz drugą stronę poczucia bezpieczeństwa i tego poczucia, że jest ważna, że jej zdanie się liczy. W książce Sukces w relacjach damsko-męskich poświęciliśmy cały podrozdział właśnie temu, jak i dlaczego należy dawać partnerowi odczuć, że jest dla ciebie ważny. W 8 rozdziale, gdzie piszemy, o czym pamiętać w długoterminowym związku, znajdziesz podrozdział Niech partner poczuje, że jest ważny. Zajrzyj na stronę 210 po więcej szczegółów, jeśli ten aspekt Cię interesuje. Link do książki znajdziesz jak zawsze na dole tutaj w opisie pod moim filmem. Jeśli mówisz partnerowi, że jego zdanie się nie liczy, że nie ma nic do powiedzenia, to pozbawiasz go tego poczucia, że jesteśmy my. Komunikujesz waszą odrębność, to znaczy, że jesteś osobno ty i jest osobno twój partner. To bardzo negatywnie wpływa na poczucie bycia razem, tworzenia związku i na więź, jaka was łączy. Z jednej strony komunikujesz więc partnerowi, że nie jest na tyle ważny, by mieć prawo współdecydowania, a z drugiej komunikujesz mu dość wyraźnie, że nie tylko nie może się czuć do końca bezpiecznie, w końcu nie jest u siebie, nie ma nic do powiedzenia, Ale też sygnalizujesz, że są obszary w życiu, może w życiu rodzinnym, w sprawach majątkowych, w decyzjach strategicznych, gdzie nie traktujesz go jak równorzędnego partnera, a jak osobę podległą, uzależnioną wyłącznie od twojej decyzji, którą co najwyżej można postawić przed faktem dokonanym. Uważaj na takie komunikaty. Nawet jeśli faktycznie coś jest twoją własnością, a nie znajduje się we współwłasności, to przecież możesz zasięgnąć rady partnera, zapytać o jego pogląd i preferencje, włączyć go w proces decyzyjny. Słowem, sprawić, by poczuł się ważny i by poczuł, że jego zdanie ma dla ciebie znaczenie. Drugie zdanie, które pojawia się bardzo często w rozmowach prowadzonych w parach, których dni zazwyczaj są już policzone. To zdanie to: jesteś jak twoja matka, ewentualnie zachowujesz się jak twój ojciec. I tak już zazwyczaj się dzieje, że to zdanie akurat nie jest wypowiadane w charakterze komplementu, a wręcz przeciwnie. Właśnie po to, żeby wypomnieć, podkreślić i uwypuklić negatywne cechy, które z jednej strony nawet twój partner potępiał swojego rodzica, a które z drugiej są takim precyzyjnie wymierzonym ciosem po to, żeby nie tylko dotarło, ale też żeby odpowiednio zabolało. Wszelkie negatywne odniesienia i porównania do osób lub zachowań, w ramach których twój partner może czuć się obrażony lub poniżony, nie są dobrym pomysłem. Zresztą z tych dwóch zdań, jesteś jak twoja matka i zachowujesz się jak twój ojciec, jedno jest zdecydowanie gorsze od drugiego. Jeśli jesteś na moim kanale już dłużej, to z łatwością sam już dostrzegasz, które zdanie jest gorsze. Oczywiście to pierwsze. I to z tego względu, że w tym zdaniu mówisz o osobie, a nie o jej zachowaniu. A wiesz doskonale, że jeśli musisz zwrócić komuś uwagę, jeśli chcesz powiedzieć coś negatywnego, to należy raczej mówić o zachowaniu niż o osobie jako takiej. Jeśli zastanawiasz się, z czego to wynika, to na dole w opisie podlinkuję Ci moje wcześniejsze filmy o tym, jak zwracać uwagę innym ludziom i jak przekazywać negatywne informacje. W tamtych filmach znajdziesz szersze wiadomości na ten temat, więc jeśli masz ochotę, to zapraszam Cię do nich po obejrzeniu tego materiału. Porównywanie partnera do innych osób może być nie tylko problematyczne wtedy, gdy twierdzisz, że zachowuje się tak samo źle jak matka czy ojciec, czy jeszcze ktoś inny, ale też wtedy, gdy partner wypada na tle danego porównania szczególnie niekorzystnie. Trzecie zdanie, którego nigdy nie należy mówić swojemu partnerowi, to jesteś gorszy niż mój były albo jesteś w tym gorszy niż mój były. I może tu chodzić o sprawy łóżkowe, ale też o zaradność życiową, zarabianie pieniędzy, sprawy domowe, cokolwiek. Jeśli zaczynasz porównywać partnera do jego poprzednika, a w dodatku jeszcze robisz to głośno i na niekorzyść osoby, z którą aktualnie jesteś, no to nie dziw się, jeśli ten związek szybko się zakończy.
Nikt z nas, kto się szanuje, nie lubi być numerem 2, nie lubi też, jak mu się wypomina jego słabości lub braki w różnych obszarach życiowych, a tym bardziej jeszcze odnosząc się do kogoś, z kim może czuć, że w pewien sposób rywalizuje. Taki komunikat zresztą dość wyraźnie daje partnerowi sygnał, że jest pewnego rodzaju nagrodą pocieszenia, czymś gorszym i czymś na chwilę. I jeśli twój partner ma choć odrobinę szacunku do siebie, to wierz mi, nie będzie tolerował tego typu wypowiedzi pod swoim adresem, a w drugą stronę ty też nie powinieneś. Czwarte zdanie obejmuje różnego rodzaju wypowiedzi typu zdziwiasz, przesadzasz, wcale się tak nie czujesz, wcale tak nie było i tym podobne. Jeśli czytałeś naszą książkę Wojna na słowa, to doskonale wiesz, że chodzi tutaj o wszelkie formy gaslightingu, który jest jednym z najczęściej spotykanych sposobów manipulacji. Wojna na słowa serdecznie Ci polecam, bo znajdziesz w niej różne narzędzia, jak radzić sobie w konfliktach słownych, w tym też właśnie jak rozpoznać i jak obronić przed gaslightingiem. W relacji z partnerem wszelkie próby wmawiania Ci, że coś jest inaczej niż pamiętasz, że nie czujesz czegoś, co faktycznie czujesz, albo że Twoje postrzeganie świata lub emocje są złe, powinny wzbudzić u Ciebie szczególną czujność. Przyjrzyj się uważnie, czy to, co słyszysz, to nie jest właśnie gaslighting. Ale też samemu nigdy nie stosuj tego rodzaju zabiegów wobec swojego partnera, a przynajmniej jeśli chcesz, żeby ten związek jeszcze trwał. Nikt z nas nie lubi być manipulowany, a gdy jakakolwiek forma manipulacji wkrada się pomiędzy dwoje teoretycznie najbliższych sobie ludzi, to może być znak, że najwyższy czas taką relację zakończyć. Zanim przejdziemy do piątego i kolejnych zdań, przypominam Ci o możliwości subskrybowania kanału, aby być na bieżąco z materiałami, które publikuję. Jeden film w tygodniu w niedzielę do porannej kawy zawsze u mnie znajdziesz. Aby tego nie przegapić, zasubskrybuj mój kanał, najlepiej z dzwonkiem powiadomień i najlepiej zrób to właśnie teraz. A teraz czas na zdanie piąte. To zdanie może Cię trochę zdziwić. Brzmi ono: jesteś dla mnie całym światem albo nie mogę bez Ciebie żyć. Co w tym takiego niewłaściwego? Składając takie wyznania, sugerujesz, że twoje życie bez drugiej osoby jest niekompletne, niepełne, że czegoś mu brakuje, a to ta druga osoba nadaje twemu życiu sens. Takie deklaracje mogą nakładać na partnera sporą presję, ba znam nawet przypadki, gdy ktoś słysząc takie zdania decydował się trwać przy drugiej osobie z litości i z obawy, by po rozstaniu ta osoba sobie czegoś nie zrobiła. Nie nakładaj na swojego partnera takiego ciężaru. Zamiast mówić jesteś dla mnie całym światem, czy nie mogę bez ciebie żyć, powiedz lepiej jesteś wspaniałym wzbogaceniem mojego życia. Cieszę się, że jesteśmy razem. Wydźwięk tej wypowiedzi będzie znacznie lepszy i nie będziesz przerzucał na drugą stronę obowiązku nadawania sensu twojemu istnieniu. Zresztą zastanów się dobrze, czy sam chciałbyś być z osobą, której życiu sens nadajesz tylko ty jeden?
Zdanie szóste to zdanie, w którym króluje generalizowanie. To zdanie to może być prawie każda wypowiedź zaczynająca się od słów ty zawsze, ewentualnie ty nigdy. W tego typu zdaniach z prawdopodobieństwem graniczącym z pewnością znajduje się też ton oskarżycielski i przynajmniej jedna pretensja ukryta w głosie. Jeśli do takiej wypowiedzi, do takiego oskarżenia druga strona znajdzie choć jeden wyjątek, to po pierwsze od razu obala twoją wypowiedź, a po drugie i nawet gorsze, może się poczuć niesłusznie przez ciebie atakowana. Większość z nas bardzo źle znosi niesłuszne oskarżenia i to mówię ci nie tylko jako adwokat, ale też jako człowiek, który niejednokrotnie widział, do czego prowadziło niesprawiedliwe traktowanie w relacjach. Dlatego, jeśli chcesz, żeby twoja relacja trwała, żeby związek był silny, a jeszcze dodatkowo by trwała długo i szczęśliwie, to wystrzegaj się sytuacji, w których druga strona może mieć choćby wrażenie, że znajdujecie się po przeciwnych stronach. Tak samo jak tego, gdy może poczuć się przez ciebie niesprawiedliwie traktowana, zwłaszcza jeśli ten brak sprawiedliwości oznacza przechylenie szali mocno na jej niekorzyść. Zdanie siódme. Nie jesteś mnie wart. To zdanie to jest też dość mocny kaliber. Po pierwsze, wypowiadając je, sugerujesz, że na twoją uwagę i uczucie trzeba sobie zasłużyć. Po drugie, stawiasz się ponad swojego partnera i zupełnie zaburzasz równowagę między wami. Dodatkowo sugerujesz, że to ty jesteś kimś lepszym, a twój partner kimś gorszym. Ba, nawet nie tylko gorszym, ale niegodnym związku z tobą. Jeśli w ogóle przyjdzie ci do głowy taka myśl, by coś takiego powiedzieć partnerowi, to zanim to powiesz, zastanów się dobrze, czy na pewno ten związek dla ciebie ma jeszcze sens. A jeśli to ty takie zdanie od partnera usłyszysz, no to cóż, no chyba pozostaje wtedy już tylko się pożegnać. Problematyczne w komunikacji w związku mogą być nie tylko zdania twierdzące. Na pytania też czasem warto uważać. Pytania, którego swojemu partnerowi czy partnerce zdecydowanie nie należy zadawać, to pytania w stylu: czy ty jesteś normalna? Oszalałaś? I inne tego typu. Teoretycznie niby to tylko pytanie, niby nic nie stwierdzasz, ale wiesz na pewno, że wypowiedziane właściwym dla wypowiedzi tego typu tonem może narobić sporo szkód. Uważaj na takie insynuacje i pytania, które mogą nie tylko podkopać wiarę w siebie drugiej strony, ale też mogą niepotrzebnie sprawić, że poczuje się poniżona, lekceważona czy traktowana przez ciebie z góry. To, czy ty masz taki zamiar i taką intencję, to jedno, ale dobrze się zastanów, jak druga strona to odbierze. Zanim więc zadasz takie pytanie, to ugryź się w czubek języka i zastanów się, co dokładnie chcesz przez to osiągnąć. A może warto powiedzieć jednak coś innego?
Na moim kanale nagrałam kiedyś film o tym, jakie relacje zakończyć jak najszybciej i podlinkuję Ci tamten film na dole w opisie. Pierwszą rzeczą, jaką wymieniam, to relacje, gdzie doświadczasz jakiejkolwiek formy przemocy fizycznej lub psychicznej. I taką formą przemocy słownej jest na przykład używanie różnego rodzaju wulgaryzmów i wyzwisk. Dlatego kolejnym zdaniem, jakiego nigdy nie należy mówić nikomu, a już w szczególności swojemu partnerowi, to są zdania zawierające jakiekolwiek formy wulgaryzmów, obelg czy wyzwisk. Nie obrażaj swojego partnera, bo to nie jest wycieraczka ani worek treningowy do wyrzucania z siebie frustracji wszelkiego rodzaju. To przecież jest osoba, którą ty wybrałeś jako swoją najważniejszą osobę na świecie. A skoro tak, no to powinieneś ją też adekwatnie traktować. Zakładam, że jesteś dorosłym człowiekiem, który potrafi wyartykułować swoje myśli i uczucia, nawet te negatywne, w sposób kulturalny. Nie musisz więc używać wulgaryzmów ani nikogo obrażać. Ani tym bardziej, i tutaj stawiam duży wykrzyknik, nie musisz tolerować takich wypowiedzi pod swoim adresem. Szanuj się, żeby móc też oczekiwać szacunku od innych. 10. punkt na naszej mapie, czego nie należy mówić partnerowi, to odczep się ode mnie, daj mi spokój, muszę od ciebie odpocząć, mam cię dosyć. Dojrzała relacja dwojga ludzi powinna co do zasady umożliwiać spokojną rozmowę również na tematy, które niekoniecznie są dla was komfortowe czy przyjemne. Jak przygotować się do takiej rozmowy, jak ją przeprowadzić, piszemy szerzej w książce Sukces w relacjach damsko-męskich, więc jeśli ten temat Cię interesuje, to też zajrzyj proszę do polecanej dzisiaj lektury. Jeśli masz pokusę, by mówić swojemu partnerowi rzeczy typu odczep się ode mnie, daj mi spokój, to po pierwsze przyjrzyj się, w jakich sytuacjach ma to miejsce, a po drugie, z jakich przyczyn reagujesz właśnie w taki sposób. Jeśli zależy Ci na relacji, jaką masz, to może o wiele lepiej na przykład zwrócić uwagę partnerowi, że robi lub mówi coś, co utrudnia Wam porozumienie, albo coś, co szczególnie mocno Ciebie prowokuje. Życie razem to proces i od Ciebie zależy, czy będzie on postępował w kierunku szczęśliwego życia, czy raczej spektakularnego rozstania. Zdanie 11. Nie obchodzi mnie, co zrobisz. To zdanie sugeruje, że niebezpiecznie wkraczacie w obszar obojętności. A to, jak wiesz już z mojego filmu o najgorszych błędach w związku, jest jeden z 4 jeźdźców apokalipsy zwiastujących rozstanie. Link do tamtego filmu też znajdziesz na dole. Tu jednak pamiętaj, że takie zdanie w stylu nie obchodzi mnie, co zrobisz, może wysyłać bardzo jasny sygnał, że już w tej relacji nie ma ani miłości, ani nawet nienawiści czy innych uczuć. Jest chłód, zimno i obojętność. A po co w takiej relacji tkwić? Jeśli więc nie chcesz powiedzieć partnerowi, że zbliża się koniec, to nie mów mu też, że nie obchodzi cię, co zrobi i jakie podejmie decyzje. Zanim na koniec podam Ci jeszcze 3 uniwersalne zasady, które warto sobie z tego filmu zapamiętać, to jeszcze zdanie 12. To zdanie to: żałuję, że Cię poznałem.
Na dobrą sprawę to jest zdanie, którego nie należy mówić na żadnym etapie znajomości, a nawet po jej zakończeniu. Mówiąc, żałuję, że cię poznałem, sugerujesz, że w tym związku, w tej relacji, w tej znajomości bilans w ogólnym rozrachunku jest na minus. I zdecydowanie lepiej byłoby dla ciebie, gdyby ta relacja nigdy się nie wydarzyła. A skoro tak, to swoją wypowiedzią przekreślasz wszystko, co ewentualnie było w niej dobre, wartościowe, co sprawiło, że czegoś się nauczyłeś. Uważaj na to zdanie. A jeśli szukasz optymalnego sposobu, jak zakomunikować rozstanie, jak o nim powiedzieć, by nie narobić sobie więcej problemów niż pożytku, to na dole w opisie tego filmu podlinkuję też dla Ciebie materiał właśnie o tym, jak powiedzieć o rozstaniu i co sobie przed taką rozmową przemyśleć i co przygotować. Na koniec obiecane 3 zasady dotyczące komunikacji, o których warto pamiętać w każdym związku. Być może po omówieniu przykładowych zdań wcześniej wydadzą Ci się oczywiste, ale to tym lepiej, bo dzięki temu bardziej zapadną Ci w pamięć. Po pierwsze, uważaj, jak żartujesz i czy na pewno to, co dla Ciebie jest żartem, będzie zabawne dla Was obydwojga. Nawet najśmieszniejszy, patrząc z Twojej perspektywy komentarz, jeśli zaboli drugą stronę, to już wcale udanym żartem nie jest. Zastanów się, czy na pewno Twój żart będzie miły dla drugiej strony, a jeśli już musisz z kogoś żartować, to raczej z siebie zamiast ze swojego partnera. Po drugie, pamiętaj, że słowa ranią i zostawiają ślady. Jeśli coś przejdzie bez echa, to jeszcze nie znaczy, że to drugą stronę nie rusza. Bardzo często zdarza się tak, że ktoś znosi, toleruje, milczy, a w końcu mówi dosyć. Widziałam naprawdę sporo par, gdzie jeden z małżonków w trakcie rozwodu okazywał zdumienie, bo wydawało mu się, że wszystko jest w najlepszym porządku i w sumie to druga strona wcale się nie skarżyła na to, jak im się układa. Aż w końcu powiedziała dosyć. No i wreszcie trzecia zasada. Jeśli chcesz drugiej stronie zwrócić uwagę, to mów raczej o jej zachowaniu, a nie o niej jako osobie. Jak to dokładnie robić, opisałam w filmie Jak zwracać uwagę innym ludziom i ma to również zastosowanie do osoby, którą wybierasz na swojego partnera. Film znajdziesz tutaj, więc obejrzyj go koniecznie. Daj też lajka pod tym filmem, w komentarzu napisz jeszcze, czego według Ciebie dodatkowo nie należy mówić partnerowi, no i spotkaj się ze mną w kolejnym materiale. Powodzenia w działaniu i do zobaczenia następnym razem.